Młodszy brygadier Karol Leszczyński, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze. Na drodze dojazdowej z miejscowości Sędzisław doszło do zderzenia czołowego autobusu i pojazdu osobowego. W obu pojazdach podróżowały dwie osoby, kierowcy tych pojazdów. Jedna osoba w związku z tym wypadkiem została poszkodowana, znajduje się w tej chwili w zespole ratownictwa medycznego.
Jest jakoś poważniej poszkodowana?
Nie mam takich informacji, informacje takie posiada zespół ratownictwa medycznego. Natomiast na tą chwilę droga jest zamknięta w obu kierunkach. Nasze działania potrwają tutaj jeszcze co najmniej godzinę.
A na czym polegały wasze działania?
Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, odłączeniu w pojazdach źródła zasilania w energię, no i generalnie przekazaniu osoby poszkodowanej do zespołu ratownictwa medycznego.